Mateusz nie lubił lotnisk. Zawsze panował tam pośpiech, ludzie patrzyli na siebie podejrzliwie, a on czuł się nie na miejscu. Ale tego dnia musiał tam być. Umówił się z agencją opiekunek, że odbierze Amelię R., nową nianię dla jego siedmioletniej córki Majri. Samotne ojcostwo nie zostawiało wiele czasu na błędy. Amelia miała przylecieć z Londynu. Miała mieć zieloną kurtkę i czerwony plecak. Prosto z samolotu, prosto do ich życia. Zamiast niej, pierwsza do Mateusza podeszła młoda kobieta w kremowym płaszczu i z czarną walizką. Spojrzała na niego uważnie, zatrzymała się i powiedziała. Przepraszam, pan Mateusz? Tak. Amelia? Zdziwiła się tylko na sekundę, po czym uśmiechnęła lekko. Zgadza się, powiedziała z nutą rozbawienia, jakby postanowiła wejść w tę rolę. Trochę się wszystko opóźniło, ale już jestem. Mateusz skinął głową. Wziął od niej walizkę, zaprowadził do auta i ruszyli w stronę jego mieszkania na warszawskim Żoliborzu. Przez całą drogę kobieta zadawała mu pytania o Mirę, o jej zainteresowania, ulubione bajki. Mówiła pewnie, ale z dystansem. Nie do końca jak niania, bardziej jak ktoś, kto coś analizuje. Mira była zachwycona nową nianią. Kobieta od razu złapała z nią kontakt, usiadły na dywanie i zaczęły rysować. Tylko Mateusz miał jakieś dziwne przeczucie. Niby wszystko się zgadzało, była ciepła, miła, otwarta. Ale czemu nie miała akcentu? Czemu zapytała o jego dawny projekt inżynierski? Wieczorem, gdy Mira już spała, kobieta usiadła przy kuchennym stole i przyjrzała się Mateuszowi. Pan naprawdę nie wie, kim jestem, prawda? Mateusz zamrugał. Przepraszam? Kobieta uśmiechnęła się szeroko. Jestem Lena Różańska. Dyrektor generalna RZ Tech. Przyleciałam z Londynu na spotkanie z projektantem innowacyjnego wózka dziecięcego, który kilka miesięcy temu zyskał rozgłos w naszej branży. Pańskie imię i nazwisko było w notatkach. Wyszłam z hali przylotów i pan podszedł z moim nazwiskiem na kartce. Miałem odebrać Amelię R. Wydukał Mateusz. Nianie. Cóż, zaśmiała się, może i pomyłka, ale doskonała. Mateusz poczuł, jak świat mu się chwieje. W jednej chwili zamiast opiekunki trafił na szefową jednej z najważniejszych firm technologicznych w Europie. Ale zanim zdążył odpowiedzieć, jego telefon zawibrował. Na ekranie agencja opiekunek, pilne. I wtedy zadzwonił domofon. Dzień dobry, tu Amelia. Czekam na dole. Chyba się pan pomylił. Mateusz spojrzał na Lenę, potem na drzwi, potem znów na Lenę. Odebrał nie tę kobietę. Ale ta kobieta mogła zmienić wszystko.
Mateusz nie wiedział, co powiedzieć. W drzwiach stała kobieta, którą miał odebrać, Amelia z agencji. Zgodnie z opisem, zielona kurtka, czerwony plecak, lekko zmęczona, ale serdeczna. Dobry wieczór, powiedziała z lekkim zająknięciem. Trochę się pogubiłam, ale udało się dotrzeć. Lena spojrzała na nią z uśmiechem, po czym podeszła do drzwi i szerokim ruchem zaprosiła ją do środka. Chyba powinnyśmy porozmawiać, co? Rzuciła do Amelii, zanim znów zwróciła się do Mateusza. Ja może zrobię kawę. I powiem, po co naprawdę tu jestem. Amelia wyglądała na zdezorientowaną. Mateusz jeszcze bardziej. 20 minut później siedzieli przy kuchennym stole we trójkę. Mira spała już od dawna, a gorąca herbata parowała w kubkach. Pański projekt pojawił się w wewnętrznej notatce zespołu R&D, powiedziała Lena, nie patrząc na Mateusza, lecz na tablet z otwartym schematem technicznym. Intuicyjne sterowanie, reagowanie na zachowanie dziecka, automatyczne wyważanie. To nie jest coś, co wymyśla sobie tata amator. Kto panu pomógł? Mateusz zawahał się. Nikt. Jestem z wykształcenia inżynierem automatyki. Ale po śmierci mojej żony porzuciłem karierę. Skoncentrowałem się na Mirze. Lena uniosła wzrok. A mimo to stworzył pan coś, co może zrewolucjonizować segment opieki domowej. Nasz zespół nie dałby rady lepiej. Amelia obserwowała ich w milczeniu. Czuła się trochę jak widz przypadkowego spektaklu. I chyba nawet jej to nie przeszkadzało. W końcu też chciała wiedzieć, jak to możliwe, że trafiła na mieszkanie, w którym nie była potrzebna. Więc, zaczęła Lena. Mam propozycję. Wiem, że nie odebrał mnie pan z zamiarem rozmowy biznesowej. Ale może tak właśnie miało być. Mateusz spojrzał na nią ostrożnie. Nie wiem, czy jestem gotowy wrócić do pracy. Po prostu, to był projekt dla Miry. Rozumiem. Ale czy chciałby pan, żeby Mira dorastała, wiedząc, że jej tata stworzył coś genialnego i schował to do szuflady? Zapadła cisza. Lena wstała i sięgnęła po płaszcz. Nie podejmujmy decyzji dziś. Jutro o 10:00 mam wolne okienko w kawiarni Syrop przy placu Zbawiciela. Jeśli się pan pojawi, przyjmę to jako znak. Po wyjściu Leni, Amelia z agencji wybuchnęła śmiechem. No to niezłe powitanie. Myślałam, że tylko ja się pomyliłam, kiedy nie zauważyłam pana na lotnisku. A tu się okazuje, że pan zabrał nie tę kobietę i prawie znalazł inwestora. Mateusz tylko pokręcił głową, jakby nadal nie wierzył w to, co się wydarzyło. A pani? Zapytał. Nie ma pani nic przeciwko temu, że się to wszystko tak dziwnie zaczęło?
Amelia uśmiechnęła się łagodnie. Po tylu latach pracy z dziećmi nauczyłam się, że chaos to po prostu część życia. A Mira jest cudowna. Zostanę, jeśli pan pozwoli. Mateusz spojrzał na zamknięte drzwi pokoju córki. Nagle poczuł, że wszystko, co dziś się wydarzyło, miało jakiś sens. Jakby świat próbował dać mu lekki pstryczek w nos i szansę. Kawiarnia Syrop pachniała wanilią i cynamonem. Mateusz przyszedł 10 minut przed czasem, z niepokojem rozglądając się wokół. W głowie miał setki wątpliwości. Czy to wszystko miało sens? Czy on, ojciec na pełen etat, naprawdę był gotów wejść w świat technologii, prototypów i rozmów z inwestorami? Gdy Lena weszła, wyglądała zupełnie inaczej niż 2 dni wcześniej. Ubrana na luzie, bez makijażu, z ciepłym uśmiechem, bardziej jak sąsiadka niż CEO dużej firmy. Cieszę się, że przyszedłeś, powiedziała po prostu, siadając naprzeciw. Mateusz skinął głową. A ja nadal nie wiem, co tu robię. Zamówili kawę. Przez chwilę panowała cisza. Nie szukam pracownika, powiedziała w końcu Lena. Nie chcę, żebyś rzucał wszystko i przyszedł do biura od poniedziałku. Chcę ci tylko pomóc rozwinąć ten projekt. Na twoich warunkach. Tak, żebyś mógł nadal być z Mirą. I jednocześnie dał światu coś ważnego. Mateusz poczuł, jak napięcie powoli opuszcza mu ramiona. A jeśli nie chce się w to angażować zawodowo? Lena wzruszyła ramionami. To też okej. Ale może chociaż pomogę ci zabezpieczyć patent, porozmawiać z prawnikami, pokazać ci, jakie masz opcje. Bez presji. Wziął łyk kawy. A czemu to dla ciebie takie ważne? Zawahała się. Potem uśmiechnęła się lekko. Bo mój brat zginął w wypadku z niemowlęciem w wózku. Kierowca nie wyhamował, a wózek nie miał nawet podstawowego czujnika ruchu. Od tamtej pory marzyłam o czymś takim, jak twój projekt. Mateusz spojrzał na nią uważnie. Już nie widział w niej tylko ważnej osoby z branży. Widział człowieka z historią, emocjami i swoją stratą. Może to właśnie dlatego tak szybko się porozumieli. Kilka tygodni później Lena odwiedziła ich mieszkanie. Amelia nadal pracowała jako niania, Mira opowiadała o nowych kredkach, a w salonie stała plansza z ulepszoną wersją inteligentnego wózka. Postanowiłem, powiedział Mateusz, pokazując schemat. Nie wracam na etat. Ale nie chowam tego też do szuflady. Lena uśmiechnęła się i uniosła dłoń do przybicia piątki. Umowa stoi. Amelia zajrzała do pokoju z kuchni, z rozbawieniem patrząc, jak Mira pokazuje Lenie swój obrazek. Kobiety polubiły się zaskakująco szybko. Lena mówiła o sobie, że jest antydzieciowa, ale Mira ją złamała. Może to przez rysunki. Może przez śmieszną piosenkę, którą Mira wymyśliła tylko dla niej. Pani Lena, wielka scena, ale lubi jeść owsiankę z blendę.
Mateusz wiedział, że życie nie wróci już do stanu sprzed tej pomyłki. Ale wcale nie musiało. Kilka miesięcy później, w małej sali konferencyjnej, odbyła się prezentacja pilotażowej wersji nowego produktu. Nie na wielkiej scenie, nie z pompą, po prostu z udziałem ludzi z branży dziecięcej i technologicznej. Lena nie zrobiła z niego symbolu firmy. Pomogła mu zostać sobą, inżynierem, który nie przestał być ojcem. A on? Czasem zerkał na Amelię z kuchni, jak opowiada Mirze bajki. Czasem rozmawiał z Leną przez wideopołączenie, poprawiając kolejne detale prototypu. Czasem po prostu siedział z kubkiem herbaty i myślał o tym, że gdyby nie odebrał wtedy złej kobiety na lotnisku, nigdy by nie trafił na właściwy tor.